Cześć, witajcie w kolejnej agrodniówce. Od samego rana działamy. A co my robimy? Robimy to, co wam zapowiadałem w ostatnim filmie. Zmieniamy blachę. To już na tym garażu, gdzie są te duże drzwi, to już jest blacha zdjęta. Nawet nie zdążyłem nagrać. I już tutaj zakładamy, żeby to przykryć, bo stale po popaduje, tak jak widzicie, więc żeby już to zatkać. Zmieniamy na razie tylko na połowie dachu, że tak powiem. No bo wymieniamy na razie na tej części, gdzie panele będą, a reszta to tam się zrobi przed żniwami na spokojnie. Na razie to, co jest konieczne.
Kręcać gęś,
Na każdym.
bo jest fala, daleko od fali ta blacha jest niby fajna, ale to no śruby, śruby.
No, inno. Ale nie fajne. Aha.
To, ten, bo ta stara jest więcej garbu ma, jest mocniejsza.
Cygarbów.
No.
Sztywniejszy, no.
Zmierzymy tamtą stronę i tamtą. Też by drzwi, żeby się udało kopnąć, nie?
No, jednolicie by było.
Się no, lepsze.
Zawieszka, no. Czyli muszę obejść tą belkę.
Musiałeś do mnie tą stroną?
No.
Tylko ją, żeby fres pasował, to opuść tą drugą stronę, nie? Tak od spodu jak patrzysz.
No.
Garby w miarę. I koniec sam czy pasował.
Do mnie musi iść.
No to to, to lekutko ją.
O właśnie.
Czekaj. Jeszcze trochę.
Co tam do milimetra to nie zrobił.
No dobra, ale do dwóch to już wiesz. Dobra.
O, żywy ze wtyki by nagrywa. To jest stanie, bo ona jest gorąca tłusto, wiesz? Nie no.
No.
Ta stara je mniej. Tam to. Nie? Rzuć po ze dwie i żebym złapał. To w kieszeń sobie włożyć. Śrubę.
Dwie.
Porę śrubę w kieszeni. I ołówek by było dobre. Znaczyć. Dobra, być na razie.
Tylko bym musiał się przesunąć.
No poczekaj, jesteś. Aha, ruszyła, nie?
Bo nie dosięgnę tam, nie?
Aha.
Jest, praktycznie tak musiała być. Czekaj, o ten... No.
No, śrubę.
Więcej? I zdejmujemy blachę dalej. Dzisiaj to założymy. Idzie bardzo sprawnie. Wiecie, wszystko kozły, yy, łaty, wszystko jest. I tylko starą blachę zdjąć i nową założyć, także to idzie. Tata teraz już zdejmuje, zdejmiemy to już na raz do końca. I dzisiaj to założymy. Słuchajcie, wersja wyjściowa. Po godzinach <laughs> będziemy uczestniczyć w bankiecie. Firma S M Agro, tutaj lokalnej.
Bardzo się cieszę, że przybyliście Państwo w tak licznym gronie. Jest to nasze pierwsze spotkanie, mam nadzieję, że nie ostatnie. Tak naprawdę to spotkanie jest organizowane troszeczkę dla Was, troszeczkę dla nas. Chcieliśmy Wam bardzo podziękować za to, że byliście z nami przez ostatni rok, no półtora roku. Ze mną trochę dłużej. Są klienci na sali, którzy są ze mną od dwa tysiące dziewiątego roku. Także bardzo za to dziękuję.
Dzisiaj organizujemy szkolenia, spotkania. Organizujemy warsztaty polowe. Proszę Państwa, czy ktoś słyszał, gdzie, czy w Polsce były gdzieś warsztaty kompleksowo obsługujące trwałe użytki zielone? Mówimy od A do Z, czyli ochrona chemiczna, podsiew maszynowy, dedykowane odżywki pod trawy, nasiona, czyli kompleksowa obsługa w jednym miejscu. To oni zorganizowali. W jednym miejscu były cała produkcja trwałych użytków zielonych. Mówiliśmy o podsiewie, a dzisiaj co? Tylko schemat jest. Jest regeneratywny podsiew łąki pastwisk. Turbo K P. Dlaczego mówimy tu pastwisko, tam łąka? Tu mamy czterdzieści procent traw piętra średnio wysokiego, wysokiego. Większy udział traw piętra niskiego dla zwierząt do przygryzania. To jest pastwisko, to jest tak skład dobrany gatunkowo i odmianowo, aby zwierzęta przez cały rok na tym pastwisku się żywiły. Tutaj kolega znany z internetu, Krzysiek, który lubuje się także w naszych produktach, który podnosi nam wymagania. Tego nie widać może z daleka, ale zwróćcie uwagę, jeżeli ktoś widzi, ile tam jest koniczyny. Tam jest koniczyna biała, łąkowa i lucerna. osiemnaście do dziewiętnastu procent roślin motylkowych. To jest petarda białkowa. Tam na tym pastwisku zwierzęta mają przez cały rok się wyżywić. Piękny obrazek, skąd wziąć tą paszę? Z Małgorzatą na wielu łąkach byliśmy i zazwyczaj działo się tak, że zadaliśmy pytanie, dostaliśmy pytanie, panie, daj nam coś.
Padało pytanie, gdzie tu jest trawa?
Gdzie tu jest trawa? Chodziliśmy po łące, szukaliśmy trawy. Dlaczego? Przecież pięknie zielono było, ale jak weszliśmy w ten łan, to się okazało, że to były chwasty.
Widzi pan palec? Widzi pan drugi palec? Na trzy. Raz, dwa. Pan Mariusz jest sceptykiem? Nie, moi drodzy, pan Mariusz jest sceptykiem, dlatego ja mam dla niego lepszy numer. Patrzy pan teraz. Ha, a. Moje ulubione. Cztery lata ćwiczeń. Nie, tego nie. Nie, panie Mariuszu, ale mam też lepszy numer. Ja na drugim etacie jestem mentalistą. E, nie powiem panu, jakie będą numery w dotka, ale mam coś lepszego. Niech pan mi poda dowolną liczbę między jeden a pięć teraz. Trzy.
To będzie naprawdę dobre. Także słuchaj, ja za chwilę sprawię, że ona zniknie. Jak ja sprawię, że ona zniknie, dam ci dowód, że zniknęła, ty i publika dacie mi brawa, okej?
No dobra.
Butelka jest, macham trzy razy ręką, pstrykam w palce. Butelka zniknęła, ale ty w to, Karol, jeszcze nie wierzysz, pan Jarek też w to nie wierzy, reszta z was w to nie wierzy. Uwaga, na trzy dowód. Raz, dwa, trzy. Tada!
Prawie udane.
Pstrykam, wróciła.
Prawie udane.
Nie? Nie, słuchajcie, tak jak dzisiaj mówiłem już panu Mariuszowi, ja też jestem mentalistą i ja wiem, co państwo macie w głowach. Wy myślicie, że ta butelka cały czas tutaj jest i to jest akurat prawda. Potem ja macham trzy razy ręką, pstrykam w palce, mówię, butelka zniknęła i ja wiem, co pan na przykład ma w głowie. Pan sobie myśli, ha, pewnie trzymają w swojej lewej dłoni. Jak pan wytłumaczy to?
Przeniosła się do prawej.
Wiecie co, jak wam się ten numer nie podoba, ja dla was zrobię coś innego. Wydaje mi się, że... Numery z butelkami faktycznie. Twoje imię, księżniczko?
Agnieszka.
Doskonała odpowiedź, mam nadzieję. Agnieszka, chodź do mnie na środek, dajcie Agnieszce wielkie brawa. Agnieszka, e, torebeczkę możemy sobie odłożyć, ona ci się nie przyda.
To na dziurę działa. Oj, ona zniknie.
Gdzie są moi kieszonkowcy?
Ja bym mu nie wierzył.
Nie, słuchajcie, to ja się tym zaopiekuję. Agnieszka. Agnieszka, tak? Na pewno? Tak. Doskonale. Weź do dłoni i powiedz wszystkim, co to jest. To nie jest piłeczka. To nie jest gąbka, to jest, moja droga, gąbczak. Gąbczak to jest takie coś pomiędzy chomikiem a czerwonym jabłuszkiem. Czerwone jabłuszko, bo ma jaki kolor? A chomik, bo jest w dotyku jakie? Mięciutkie, puszyste. Agnieszka, zauważyłaś przycisk? Jest na środeczku tej. W tym miejscu, widzisz? Śmiało. Na środku. Tu jest środek. Agnieszka, zdecydowanie, ale z uczuciem, dobra?
Delikatnie. Widzisz, trzeci raz już się...
Nie. Agnieszka, stań prosto w ten sposób.
Ty śpisz.
Przeniosło. Tak jak umówiliśmy się przed pokazem, daj mi też gąbczaka numer dwa.
Nie mam.
Agnieszka, ja nie piłem też. Śmiało, śmiało.
Pomrugać?
Naprawdę nie masz? Słuchajcie, długo znacie Agnieszkę? Godzinę. Godzinę. Słuchaj, ja ją znam dosłownie dwie, może trzy minuty, ale wiem o niej pewne rzeczy. Piękna, cudowna, bystra, inteligentna kobieta, ale jedno ci o niej mogę powiedzieć. Ona ma strasznie dużo za uszami i nie mówi o gąbczakach. Także słuchaj, Agnieszka, dwie dłonie. Podwiń rękawy, żebyś nie oszukiwała. Znaczy ja ci ufam, ale... Ale reszta niekoniecznie. Słuchaj, ja też podwinę. Trzymaj gąbczaki tak, żebyśmy wszyscy je widzieli i powiem ci, co następuje. Na sam start daj mi gąbczaka numer jeden.
Na pewno? sto procent?
Nie, bo ten nie piszczy tam.
Moi drodzy, uwaga. Gąbczak numer jeden do dłoni numer jeden i gąbczak numer... Numer dwa. Pan jest matematykiem? Nie.
Ale liczę na siebie.
Dobrze. Gąbczak numer dwa do dłoni numer dwa. Kiedy Agnieszka głośno dla nas policzy do trzech,
Raz, dwa, trzy.
ja zrobię magiczny gest. Widzieliście, co się stało?
Są ręce. Nie, taki gest.
Możecie wierzyć lub nie, ale one zamieniają się miejscami. Nie, moi drodzy, umówmy się, w to nikt mi nigdy by nie uwierzył, z tym już nie byłem w Mam Talent, bo to głupie. I teraz słuchajcie, kiedy gąbczak idzie do dłoni, Agnieszka na niego dmucha. Kiedy Agnieszka dmucha, to on gdzieś znika i gdzieś się pojawia, tak? W miarę jasne?
No.
Pan to ogarnia. Doskonale. Gotowa? Raz, dwa, trzy. Która dłoń?
Lewa.
Teraz?
Nadal lewa.
Agnieszka, do czegoś ci się przyznam, jestem iluzjonistą, oszukuję i dlatego nie mam dziewczyny. <laughs> Słuchajcie, zagrajmy w tą grę jeden raz, ale uczciwie tak, żeby Agnieszka mogła wygrać. Jeden do dłoni, drugi do kieszeni. Która dłoń?
Prawa.
Agnieszka, możesz strzelać.
Lewa.
Moi drodzy, w tej dłoni gąbczaka nie ma, w tej też go nie ma, ale jej należą się wielkie brawa za pomoc. Panie Janku, jaki jest prawdziwy sekret numeru z linami? Taki sam jak w życiu. Więc jaki? Nieważne są węzły, nieważne są liny, sznury, cokolwiek, najważniejsza jest końcówka. Nieważne jak zaczynamy, ważne jak kończymy. Dlatego kiedy pan nie patrzy na końcówki, ja nie patrzę na końcówki, to końcówki odpadają. Wtedy końcówki zostają w jednej dłoni, w drugiej zostaje taka pętelka. Nawiniemy sobie końcóweczki z powrotem i teraz, panie Janku, mamy idealną iluzję, jakby ta lina była cała, prawda? Jak pan na noc dmuchnie?
To się rozlewa.
Nieśmiało. Nic się nie dzieje. <laughs> Albo tak. Nie, słuchajcie, prawda jest taka, że sekret tego numeru pokazałem wam na samym jego początku, ponieważ nie jest to iluzja z jedną, nie jest to iluzja z dwoma, to jest iluzja z trzema linami. Trzema linami, które są mniej więcej jakie?
Równe.
Równe! W ogóle tego nie oglądasz, one są zupełnie różne. To jest ta najdłuższa, ta najśredniejsza i ta najkrótsza.
Brawo! A ja?
Zrób dobre zdjęcie, Radek.
Trzymaj to.
Nieźle jebany.
Mogę z wami?
No pewnie, chodź. Tak, no Jezu, weź tak.
W środku.
Dobra, chodź.
Nie, serio? Mogę?
Chodź.
Dobrze. No dawaj, młody.
Uśmiechnij się.
No radaj, świnio.
No, dobra, dzięki bardzo.